Krótko tylko nam, odpowiem na Pani e, odpowiedź na mój wniosek. E, Proszę starać się nie wprowadzać jednak opinii publicznej w błąd. Dyskusja o tym, żeby zaprzestać prowadzenia sesji w trybie normalnym, przejść na zdalne obradowanie, zapadła w kwietniu, kiedy nikt z nas nie wiedział, jak będzie przebiegał rozwój tej, te, tych zarażeń i wszyscy wówczas się bali i była to powszechna, powszechna praktyka stosowana we wszystkich instytucjach publicznych. Natomiast od kilku miesięcy, od dwóch co najmniej, zaczynamy funkcjonować normalnie. I powoływanie się na to, że dzisiaj mamy również stan wysokiego zagrożenia epidemicznego, to już jest straszenie tak naprawdę mieszkańców, bo wszyscy normalnie, to tak trochę jak z tymi lekarzami, którzy nie przyjmują w P O Z-ach, ale przyjmują prywatnie, tak? I, i wywołują u nas wszystkich irytacje. Więc bardzo proszę, ja to ja kieruję swoje słowa do pana, do pana prezydenta. Ja słyszałam pana wypowiedź, gdzie pan motywował, że radni muszą pracować na komisjach i myślę, że pan widzi, że my pracujemy. Proszę pozwolić pani przewodniczącej, która wykonuje pana polecenia, żeby zaczęły odbywać się normalne sesje, takie jak powinny być, takie jak odbywa się Sejm, jak odbywa się Senat i żebyśmy naprawdę mogli, patrząc na siebie, nie ukrywając się za kamerkami, nie przerywając połączeń internetowych, które są w naszym mieście bardzo słabe. Sprzęt, który państwo kupiliście, jest beznadziejny. Ja, ja już oddałam ten sprzęt, który państwo mi daliście, pożyczyliście, przepraszam. Myślę, że inni pójdą też w moje ślady, bo nie da się po prostu na tym pracować i naprawdę wróćmy do normalnych warunków. Co przyniesie jesień? Czy będzie potrzeba innego, innej pracy? Życie pokaże. Mamy zupełnie inny stan dzisiaj świadomości o tym, jak przebiegają, przebiegają zarażenia i naprawdę idźmy w kierunku tego, żeby zabezpieczać to funkcjonowanie, ale nie poprzez jakieś złośliwości czy tego typu zachowania. Dziękuję bardzo.